W moim śniadaniu fundamenty są praktycznie zawsze takie same. Staram się rotować źródłami tłuszczów, raz to jest awokado, raz to jest oliwa z oliwek. Staram się też rotować chlebami, raz to jest gryczany, raz żytni 100%, raz żytni z jakimiś dodatkami. No i tak jak mówię, śniadanie jest fundamentalne, ale rotuję tymi składnikami. Teraz będziecie mogli zobaczyć dwa fundamentalne suplementy, które niezależnie w jakim okresie jestem stosuję, czyli D3 plus K2 oraz omega-3. Trzeci, który idealnie sprawdza się w moim aktualnym okresie, czyli podczas problemów z biodrami, jest to kolagen.
Siemanko i zaczynamy drugą część vloga z kolejnej części tygodnia. Dzisiaj pokażę Wam praktycznie wszystko, co jem. Teraz będę jadł przekąskę, będzie to jogurt kokosowy z gorzką czekoladą i syropem z daktyli i powiem Wam, że ten syrop z daktyli plus gorzka czekolada to jest niesamowity smak, bo ten syrop daktylowy smakuje jak karmel i idealnie łączy się do tej gorzkiej czekolady. No i zabieram Was na trening na drążki, gdzie będę robił taki, można powiedzieć, muszę nauczyć się nie mówić, można powiedzieć i aczkolwiek, także będę teraz świadomie się kontrolował. Będę robił taki trening siłowy rehabilitacyjny. Będzie to wstawka z ćwiczeniami, tak żeby pootwierać tutaj trochę barki i ogólnie stworzyć więcej miejsca w ciele, a potem takie podstawowe ćwiczenia będą to zakroki, podciąganie, wypychanie na barki. Zresztą wszystkie ćwiczenia zobaczycie, bo Was tam zabiorę. No i tak naprawdę zakończymy to dzisiaj jeszcze treningiem na rowerze interwałowym, mniej więcej podobnym jak ten, który robiłem we wtorek. Może będzie on trochę mocniejszy, zobaczymy. Wybiorę sobie ten trening z aplikacji Zwift, nie Zwift, tylko Zwift. A ja Wam przy okazji pokażę, jakie posiłki stosowałem przed treningiem, jakie po treningu, jak się czułem na treningu jedząc te posiłki. Ogólnie ten poranny posiłek wszedł bardzo dobrze, czuję się teraz lekko, wiem, że ta przekąska pozwoli mi, w sumie nie wiem, co mi pozwoli, ale mam ochotę teraz sobie zjeść taką przekąskę, lubię sobie zjeść taką przekąskę przed treningiem. Najważniejsze dla mnie jest to, aby po prostu nic mi nie zalegało w żołądku. Możliwe, że teraz jeszcze zakwaszę sobie trochę żołądek, bo przez długi czas męczyłem się z tym problemem jelitowym. Okazało się prawdopodobnie, że jest to SIBO. Nie zbadałem tego, ale wszystkie dolegliwości na to wskazywały. No i zastosowałem wskazówki, które były podane w leczeniu SIBO. Był to olejek z oregano, ocet jabłkowy przed każdym posiłkiem i ja już chyba trzeci tydzień, a naprawdę te dolegliwości się zmniejszają. Dodatkowo wiadomo, że teraz, kiedy nie trenuję aż tak intensywnie jak wcześniej, kiedy trenowałem indywidualnie, trenowałem w klubie, nie potrzebuję aż takiej ilości węglowodanów, więc ta mniejsza ilość węglowodanów też po części wpływa na to, że to SIBO się normuje, jeżeli jest to SIBO. Ale tak mi się wydaje, no bo te rzeczy, które wdrożyłem, które miały leczyć SIBO, działają i czuję się z dnia na dzień Coraz lepiej. Czuję się dzisiaj zregenerowany, także ja już nie przedłużam. Zabieram Was zaraz na drążki i lecimy z dobrym treningiem, a jeszcze Wam pokażę ten posiłek. Dodatkowo ważnym elementem przy leczeniu tego SIBO jest to, aby robić dłuższe okresy pomiędzy posiłkami. Zjadłem rano śniadanie, a teraz jem tylko przekąskę i dopiero za około 4 godziny będę jadł obiad. I po tym obiedzie będę trenował i prawdopodobnie już tylko na sam koniec zjem kolację, ale to wszystko się wyjaśni i zobaczymy też, jak mój żołądek będzie pracował, no bo ja jakby dobieram to wszystko indywidualnie według własnych potrzeb. I tutaj macie fajny jogurt wege, kokosowy, nie mogę laktozy, więc idealnie wpasowuje mi się w moje psychologiczne upodobania. Dodatkowo, tak jak mówię, nie boli mnie po nim brzuch, a smak jest naprawdę konkretny. Do niego wrzucę sobie jagody acai. Tutaj mam olejek z oregano, chciałem Wam tylko pokazać, jak on wygląda. I syrop daktylowy wrzucę sobie na gorzką czekoladę, dwie kostki takiej czekolady. Z tego, co słyszałem, to gorzka czekolada też świetnie działa przed treningami wytrzymałościowymi. Możecie sobie też poczytać w internecie, ja tam jakichś dokładnych informacji szczegółowych nie znam, ale kiedyś gdzieś mi się to obiło o uszy.
I efekt, który chciałem uzyskać na treningu, został uzyskany, bo po prostu nie chciałem czuć żadnego zalegania na żołądku podczas robionych ćwiczeń. Dobrze się czułem, dobry trening i w posiłku potreningowym korzystam z dobrego serducha mojej mamy, bo spotkała mnie i powiedziała, że dostała obiad, a sama sobie zrobiła makaron ryżowy z krewetkami i powiedziała, że może mi go dać, a ona sobie zje tamten posiłek, który dostała. Akurat idealnie wpasowuje się w to, co chciałem uzyskać tym posiłkiem, ponieważ tak jak mówię, jest tu makaron ryżowy, warzywa, pietruszka, jakieś przyprawy, do tego są krewetki, ja tu wrzuciłem jeszcze ser feta z sera owczego i koziego, czyli białko pozyskane do regeneracji z sera owczego, z krewetek, makaron ryżowy jako energia, która będzie mi służyła przy treningu interwałowym na rowerze i pewnie też odrobinę tłuszczy tutaj w tym posiłku jest, ale w takim potreningowym posiłku zależałoby mi na tym właśnie, żeby tych tłuszczów było jak najmniej, ponieważ one były już pozyskane z wcześniejszych posiłków. No i zobaczymy, czy jeszcze będę coś jadł przed tym interwałem na rowerku, bo nie wiem, kiedy skończę montować odcinek i jak to wszystko połapię, ale wydaje mi się, że zjem sobie jeszcze jakąś przekąskę węglowodanową. Pokażę Wam też po tym treningu interwałowym na rowerze, co możecie fajnie wykorzystać, żeby zmniejszyć zakwasy po całym tygodniu, po treningu, ponieważ jest taki jeden składnik odżywczy, tak zwane polifenole, które fajnie wpływają właśnie na aspekt regeneracyjny i zmniejszenie zakwasów potreningowych. Wiecie co, trochę tego nie przemyślałem, zapomniałem, że przecież to jest posiłek mojej mamy, więc wiadomo, że ja mam dużo większe zapotrzebowanie niż ona, tym bardziej w momencie, kiedy będę robił mocne interwały dzisiaj, więc będę musiał dokupić coś, tylko tutaj teraz właśnie wchodzi ta elastyczność i muszę przemyśleć, co idealnie wpasuje się w ten posiłek i nie spowoduje, że po prostu będzie mnie bolał brzuch przy połączeniu na przykład produktów. Na pewno nie połączę tego, co zjadłem, z czymś słodkim, tylko chyba kupię sobie po prostu chleb żytni, dorzucę do niego może jakiś serek kozi i po prostu dobiję te węglowodany, no bo będą one kluczowe na tym drugim treningu, no i nie mogę ich tak mało zjeść, no a tam nie wiem, może było z 45, 40 czy 30 gram makaronu ryżowego, więc to dla mnie za mało. Dziękuję, mamo, za twoje serducho, doceniam to, ale widzisz, no muszę sobie coś jeszcze dokupić, bo nie poradziłbym sobie na treningu. No oczywiście to są żarty, ale wiecie, o co chodzi. No potrzebuję tej energii, żeby też nie być głodnym, bo czuję, że się po prostu nie najadłem, nie? Okej, pokazuję Wam, co wziąłem. Wziąłem chleb bezglutenowy ciemny. Sugerowałem się po pierwsze ceną, bo te chleby bezglutenowe są dosyć drogie, a ten kosztował 6,99, ale drugą rzeczą, którą się poza składem dodatkowo, chociaż składy były mniej więcej podobne, drugą rzeczą, którą się sugerowałem, to błonnik, bo w momencie, kiedy za dużo bym tego błonnika zjadł przed treningiem, no to nie miałbym tego właśnie komfortu na żołądku. No a ten chleb się na pewno sprawdzi. Do tego wziąłem ser kozi twardy, to tak naprawdę nic mi się nie stanie, jak go zjem. Nie mam żadnych właśnie problemów po zjedzeniu go, a on doda mi smaku i dodatkowo chciałbym Wam polecić też fajny Ketchup dodam sobie do tych kanapek, zjem takie dwie kromki, taki ketchup bez cukru, łagodny, premium. Premium, nie wiem czemu <laughs> premium, ale ma dużą zawartość pomidorów i dodatkowo jest sól himalajska i ocet jabłkowy, który fajnie zakwasza żołądek. A tak jak mówiłem, jest to ważne przy SIBO, bo czym lepiej zakwaszony żołądek, tym lepiej trawimy dany pokarm. Także jeżeli masz problem z trawieniem, czujesz jakieś zaleganie, to spróbuj wprowadzić sobie przed każdym posiłkiem ocet jabłkowy. Chciałbym Wam powiedzieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy, że i tak najważniejsze w tym wszystkim, poza wartością produktów, które jecie, będzie monitorowanie i analizowanie tego, jak po danym posiłku się czujecie, bo część posiłków, które widzicie u mnie, mogą nie być po prostu dla Was. Wy nawet możecie sobie jeść zwykły chleb pszenny, jeżeli nie macie po nim problemu, dobrze się czujecie na treningu, nie macie żadnych spadków koncentracji. Wiadomo, długoterminowo może to przynieść jakieś gorsze skutki, ale na samym początku krótkoterminowo nie zobaczysz skutków tego, że na przykład jesz chleb pszenny zamiast bardziej wartościowego chleba żytniego. Więc tutaj już zależy od tego, od Twoich wyborów i tego, czy patrzysz długoterminowo na swoją przyszłość, czy patrzysz krótkoterminowo. A druga sprawa właśnie tego monitorowania samopoczucia po posiłku, czy nie czujecie się po danym posiłku zamuleni, czy nie macie żadnych problemów z układem trawiennym, które później powodują, że na treningu na przykład jesteście gorzej skoncentrowani i przez to efektywność waszego treningu spada. Tutaj jest wiele zależności, na które właśnie składa się to monitorowanie i sprawdzanie, czy to, co jem, jest przede wszystkim wartościowe, a po drugie, jak ja się po tym czuję, bo nawet po niektórych wartościowych produktach jedna osoba może czuć się super, a druga osoba może mieć jakieś problemy właśnie związane z trawieniem, a tak naprawdę są osoby, które mogą zjeść golonkę przed treningiem, a mogą zagrać lepiej niż osoba, która zjadła ryż z kurczakiem. Taki głupi i prosty przykład, ale wiecie mniej więcej, o co chodzi. Nie sugerujcie się innymi ludźmi, sugerujcie się swoimi odczuciami, ale jeżeli chcecie maksymalizować swoje osiągi, jeżeli chcecie przyspieszyć swoją regenerację i chcecie wpłynąć na długoterminowość waszej przygody z piłką, no to odżywianie, suplementacja jest bardzo ważna. A i jeszcze jedno, ja dzisiaj chyba nie skończę gadać, ale to już naprawdę ostatnia rzecz odnośnie jedzenia słodyczy. Ja polecam zasadę spróbuj, może akurat dla Ciebie ona będzie idealna. Dla mnie wszystko jest kwestią testowania. Ja polecam zasadę 80% wartościowego jedzenia do 20% tego, na co masz ochotę. Jest to idealne dla naszej psychiki, idealne również dla naszej regeneracji, bo to 20% nie spowoduje, że będziemy się wolniej regenerować, ani nie spowoduje, przynajmniej nie powinno spowodować żadnych spadków w samopoczuciu czy w energii w ciągu dnia. Także fajnie sobie wprowadzić tą zasadę 80 do 20.
Dlaczego jej nie widzicie u mnie? Dlatego nie widzicie jej u mnie, bo tak jak mówiłem, mam problemy ze stanami zapalnymi na twarzy, na plecach i wiem, że w momencie, kiedy zjem Snickersa, Marsa czy jakąkolwiek inną słodycz przetworzoną, automatycznie zaczynam je wysypywać. I jako że dbam o tą swoją twarz, inwestuję w nią i denerwuje mnie w momencie, kiedy jem przez cały czas coś zdrowego, a zjem coś jednego niezdrowego i nagle mam milion stanów zapalnych na twarzy, denerwuje mnie to i nie chcę po prostu tego mieć. I dlatego jeżeli jem coś słodkiego, to jest to tak jak widzieliście na przykład rano gorzka czekolada z syropem daktylowym, bo to zaspokaja moją psychikę, jeżeli mam ochotę na coś takiego, aczkolwiek też muszę jeść to pomiędzy, muszę jeść to jako osobny posiłek, nie mogę jeść tego jako przekąskę, bo jako że moja tarczyca osłabiła moje jelita, moja chora tarczyca osłabiła moje jelita, bo głównie te wszystkie problemy jelitowe, które mam, są związane właśnie z tym, że choruję na niedoczynność tarczycy, tak zwane Hashimoto, jeżeli dobrze mówię. Także dbam o to teraz bardzo, żeby te wszystkie posiłki miały długą przerwę pomiędzy sobą, no bo wtedy czuję się idealnie. Ja teraz po zjedzeniu tych dwóch posiłków naprawdę czuję się idealnie i wiem, że ten trening interwałowy zrobię w spokoju i na maksymalnej efektywności, koncentracji i energii.
Dobra, i będę szedł do Lewiatana po ten specyfik, który zawiera w sobie dużą ilość polifenoli i które fajnie wpływają na regenerację, ale jeszcze chciałem Wam pokazać, że przed treningiem interwałowym na rowerze piję sobie kreatynę, czyli najbardziej przebadany suplement, jeżeli chodzi o działanie. Pyszna. Rowerek przygotowany, tutaj zaraz będę uruchamiał Ligę Europy, bo gra o 18:55 i też o 18:55 będę zaczynał swój trening. A to jest mój dzisiejszy trening, oczywiście ze strony Zwift, a tak dokładnie watsonzwift.com. Tutaj wybieracie sobie workouty, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku. I dzisiaj będzie krótszy interwał. Zaczynamy od 7 minut, 25%, potem 35, 45, aż dochodzimy do 75. Potem 7 razy 2 minuty z przerwą pomiędzy tymi 7 powtórzeniami 30-sekundową i potem 7 minut rozjazdu takiego luźniejszego i na koniec jeszcze 3 minuty zejście z tempa. No i na pewno będę chciał, aby te 7 razy 2 minuty były bardzo mocne, mocniejsze niż przy tym ostatnio dłuższym interwale.
Czuję, że będę musiał dzisiaj walczyć ze sobą, bo nogi odmawiają posłuszeństwa.
I teraz 5 minut takiego podtrzymującego tempo rozjazdu. I na koniec 5 minut takiego totalnego luzu.
Dobra, już Wam pokazuję ten specyfik potreningowy, który ma dużą zawartość polifenoli i może niesamowicie działać na regenerację. Jest to dokładnie sok z wiśni, ale sok z czarnych jagód czy z bzu również się nada, bo podobną zawartość polifenoli ma podobno. Także bierzemy, muszę to otworzyć, czekajcie. Widzimy się już na kolacji, pozdro. Trochę mocno pociąłem tą prezentację kolacji, ale jak widzicie wsypuję teraz kaszę gryczaną, gotuję ją przez 10 minut, do tego przyprawy kurkuma, pieprz ziołowy oraz będzie także sól. Przyprawy są dla mnie bardzo ważne, bo one mogą ze zwykłego posiłku zrobić po prostu fajny smak. Do tego miks sałat z różnymi dodatkami, rukola, tutaj mi został ryż oraz krem z dyni z poprzedniego tygodnia, wrzucam do niego tuńczyka, trochę oliwy z oliwek, potem trochę sosu sojowego ciemnego, który ostatnio jest moim odkryciem, suszone pomidory, musztarda do tej papki, którą teraz właśnie mieszam i zaraz tą papkę wrzucę do tego miksu sałat, ale najpierw kasza gryczana biała i teraz wszystko wymieszane wygląda właśnie tak. A i jeszcze jedno, połączenie tego wszystkiego, co tutaj widzicie, robi naprawdę konkretny smak.
Dzień dobiegł końca, pora na krótkie podsumowanie. Ogólnie według mnie, według takich indywidualnych odczuć, uważam, że to była idealna strategia żywieniowa na dzisiejszy dzień. Zero jakiegoś zalegania na żołądku. Przy interwałach nie odczułem ani razu tej prawej strony, która kiedyś dawała mi dolegliwości. Czułem, że mam dobre samopoczucie i wszystko było dzisiaj zapięte na ostatni guziczek. Jestem dumny, zadowolony z tego dnia. Jutro wstaję o 6:30, robię badania, bo muszę powtórzyć badanie na grupę krwi, ze względu na to, że trzeba ten wynik potwierdzić i wymaga on powtórzenia podwójnego. No i potem lecę do Wrocławia na kolejny trening motoryczny, już ostatni. I tyle. Widzimy się jutro. I badanie na grupę krwi powtórzone. Byłem o godzinie 6:30, postałem do 7:20, 7:30 nawet, ale udało się wszystko zrobić. Został mi tylko jeszcze test na COVID, który będę robił w poniedziałek, czyli na 4 dni przed zabiegiem. No i tak jak mówiłem, dzień przed operacją, czyli w czwartek mam wizytę z tymi wszystkimi badaniami u anestezjologa, który ma je sprawdzić, skonsultować. No i mam nadzieję, że tylko mi nie wyjdzie jakiś fałszywie pozytywny test na COVID. Mam nadzieję, że mi przez to, co powiedziałem, nie Utną tych małych wyświetleń na filmach. Jadę teraz do Wrocławia, lecimy wykonać trening motoryczny z Rafałem. Pewnie siła w ekscentryce oraz zakończę to wszystko interwałem na rowerku, na airbike'u albo coś połączymy z linami, z interwave'em. Tutaj zawsze jest kwestia elastyczna i będziemy na pewno progresować to, co robiliśmy w ostatnią sobotę, bo ostatnio pracowaliśmy w sobotę, a nie w piątek. Także myślę, że to będzie interwave plus właśnie rowerek. Co dalej? Dzisiaj my jumpujemy? Zamachem, nie?
Tak. No i wychodzisz. 39,7. 42,7.
Wiesz co, teraz poczułem, jakbym wyżej skoczył, a nie złapało?
<laughs> A wiesz, dlaczego nie złapało?
A poczułem to nawet. Czemu?
Bo zrobiłeś tak, jak stanąłeś, zrobiłeś taki przyruch jakiś stopą.
Mhm.
Dzisiaj jeszcze? 41.
Nie, ale tam to poczułem.
Tam byłem, no.
Tam to było większe.
No był.
A tam też była właśnie dłuższa przerwa, miałem wrażenie, nie? Pomiędzy skokami, dlatego też. Jestem tu, teraz o.
Tak, szybciej, tylko odbij od tego. O! Mocno! Brawo, ostatni, tak. Mocno. Stop! Tak. Trzymaj! Trzymaj! Mocno! Tak!
A, dobry jest. Z tego miejsca składamy Rafałowi wszyscy życzenia, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Oby każdy twój podopieczny zaszedł jak najdalej, obym ja zaszedł jak najdalej, <laughs> jako twój nowy podopieczny i obyś się spełniał. Generalnie to zrobiliśmy testy też na sam koniec. Jak widzieliście, CMJ z zamachem wyszedł do 2 cm wyższy. Pewnie może jakbym jeszcze, chociaż nie, bo jeden był wyższy, mam wrażenie, w sensie ja tak odczułem, wy mogliście też to zobaczyć pewnie na wideo, ja go odczułem, że on był wyższy, ty też mówiłeś z boku, że wydawał się najwyższy z tych wszystkich. Cały ten okres miał być po to, aby utrzymać, więc po operacji mieliśmy sprawdzić, jak to spadło, ile spadło, a udało się poprawić nawet o te 2 cm.
Więc ja jestem pełen wiary tego, że z dalszą pracą zrobimy te wyniki jeszcze lepsze, a to się później przełoży, wiadomo, bo samo skakanie suche jakby nie daje przełożenia, znaczy sorry, daje może przełożenie skakanie do prędkości biegu, czy to maksymalnej, czy przyspieszenia, ale nie chodzi o samo skakanie, nie?
Nie, no chodzi bardziej o aplikowanie energii, nie?
Trzeba to połączyć.
Czyli nie, że ruch wyskoku, tylko ilość tej energii włożonej w ziemię, czas, w jakim aplikujesz tą energię, to bardziej pod tym kątem na to patrzymy.
Okej, ale to jest taka bardziej układanka, nie? Czyli masz jeden element układanki, później technika biegu, dochodzi do tego trening siły, mocy i to wszystko się ze sobą wiąże i wychodzi z tego potem progres na przykład w prędkości maksymalnej, czy w przyspieszeniu, czy przy zmianach kierunku, więc będziemy na pewno nad tym pracować, nie?
No tak. Przebiegło wszystko tak sprawnie.
Tak jak...
To, co mniej więcej zaplanowaliśmy sobie, to wykonaliśmy. Nie było takich momentów, że no były, że musieliśmy troszeczkę zmieniać ten plan, ale nie było tak, że musieliśmy go drastycznie zmieniać, a więc to, co mniej więcej...
No nie, nie, nie. Czyli w sumie tak naprawdę tą decyzję, którą podjęliśmy na początku, ona była dobra, nie? Bo ja się naprawdę dobrze czułem, na pewno dokładając ten ciężar i przy dużym ciężarze, kiedy schodziłem w ekscentrycznej fazie, to czułem się naprawdę po tych treningach wzmocniony i czułem, że po prostu moje mięśnie są takie właśnie wzmocnione i to powodowało, że gdzieś one przejmowały tą energię, którą na przykład odczuwałem czasami na kościach, nie?
Tak.
Wiesz, o co chodzi? I miałem wrażenie, że czułem się taki po prostu bardziej stabilny. No i co? I pozostał mi tylko zabieg, a potem rehabilitacja i powrót na boisko. No i na pewno też będziemy później pracować treningiem siłowym, aby w przyszłości zabezpieczyć się przed jakimiś kolejnymi kontuzjami, nie? Bo w sumie to jest, mi się wydaje, taka najważniejsza, może nie zasada, ale najważniejszy czynnik, który powinien być gdzieś na samym początku, czyli tak, jak taka podwalina, bo jeżeli będziesz ciągle kontuzjowany, a twoja prędkość na przykład będzie rosła, no to po czasie ona spadnie do zera, nie?
No, jako taka podwalina. <laughs> Znaczy, no nie będziesz w stanie jej pokazać, nie?
Dokładnie.
No bo będziesz leżał.
No to jest właśnie ważne, to jest tak jak wiesz, jak z chorowaniem, nie? Czyli ktoś na przykład mówi, że on nie zwraca uwagi na suplementy, na jedzenie, no bo to nie ma przełożenia na boisko, nie? To nie znaczy, że to ci pozwoli, nie wiem, uwolnić jakiś taki potencjał, którego ty nie jesteś w stanie uwolnić, kiedy jesz na przykład inaczej, kiedy jesz zdrowo, a jesz niezdrowo. To ci może pomóc być lepiej skoncentrowanym, szybciej się zregenerować, to ci właśnie może pomóc to, że będziesz, nie wiem, czy, no na pewno jedzenie po części wpływa na prewencję urazów, w sensie, że tych kontuzji jest mniej, no bo wiadomo, dostarczamy więcej cząsteczek jakichś tam mineralnych, makro, mikroelementów do swojego ciała, więc wiadomo, że wtedy ta prewencja też, to są wszystko, to są procenty, nie?
Mhm.
I w sumie jakby odbiegłem od tematu, który miałem powiedzieć, że to jest tak samo jak z chorowaniem, nie? Że ktoś mówi, że nie będzie jadł zdrowo, bo to w sumie nie ma żadnego przełożenia na jego formę treningową, jego dyspozycję dnia w jednym dniu, ale on co na przykład co miesiąc jest chory, nie?
Mhm.
I po miesiącu dobrej pracy on choruje i cały ten miesiąc pracy po prostu jest...
No tak. Bo to jest szersza perspektywa. To tak jak z tymi,
Tak, dlatego...
Doping, jak stosują, nie? Doping nie ma jakby przełożenia takiego 1 do 1 do wyniku sportowego, że weźmiesz i nagle będziesz szybciej biegał albo wyżej skakał, tylko to ci pomaga więcej trenować i przez to większe trenowanie stajesz się lepszy, bo szybciej się regenerujesz, a nie, że po prostu wiesz, weźmiesz i nagle i jesteś, nie?
I przez to jesteś lepszy. Nagle jesteś Bogiem, nie?
Co nie?
Nagle jesteś na szczycie. No tak nie działa. To właśnie dlatego ważne jest, aby przestawić tą swoją głowę, swoją perspektywę na długoterminowe zyski, a nie te krótkoterminowe. I jeszcze będziemy na pewno sprawdzać, jak ten aspekt wytrzymałościowy, jakby będę robił na pewno jakieś testy wytrzymałościowe przed kolejnym tym okresem, kiedy będę się przygotowywał do ligi, bo tak naprawdę tu jest jedna wielka niewiadoma, ile będzie trwała moja rehabilitacja. Mam nadzieję, że to, co zrobiliśmy tutaj, wpłynie na to, że będzie ona krótsza. No ale ja tego nie wiem, ile ona będzie trwała. No i po prostu wszystko się wyjaśni na dniach, nie? Także dziękuję za współpracę. Polecam tego trenera, jeżeli ktoś ma ochotę i jest z Wrocławia, znaczy nie ma ochoty, tylko po prostu chce poprawić swoją wydajność i wpłynąć na swój potencjał motoryczny, to zapraszam tutaj, odzywajcie się do Rafała na Football Head, czy do niego na profil prywatny, czy możecie nawet tutaj wpaść na siłownię na Wielkopolską 72H, zawsze polecam, bo po prostu uważam, że jest to bardzo dobrze wyposażona siłownia i ja się czuję tutaj dobrze i czuję, że rosnę, nie? <laughs> W centymetrach nie wiem, bo cały czas mam 179. Dziękuję, my chyba się widzimy później.
Do zobaczenia.
I tyle. Pozdro.